Zapraszamy. Aleksandra Orłowska z Katowic. Tak, widziałam. Kolejny hit, w którym udział brał Dawid Podsiadło. Nieznajomy, nieznajomy. Brawa, mi Witaj, nieznajomy. Pytanie do Ciebie mam, czy zdążę jeszcze wrócić? Drogi, dawno już zasypał czas. Za oknem cisza, najcisza jaką znam. Taka przed burzą, co zrywa. Witaj nieznajomy nawet nie wiem jak na imię masz Patrzę na ciebie i myślę czy to ja za kilka lat za oknem szarość wchodzi w czerń. Ty wciąż nie mówisz do mnie nic. na tym pustkowiu, mieszka. Śmierć. Czy to tylko część mojego snu, powiedz mi, ściany się burzą żeby pękają na raz. Spadam w dół przez błędy. Wszystko Zdarzeń. Kłamałam więcej niż kiedykolwiek chciałam przyznać. A w moich szyłach płynęła krew zimniejsza niż stan. Dlatego dzisiaj. Przegnaj nieznajomy, już nie chcę twoich rad! To była orłowska Aleksandra, mam wrażenie, że tę piosenkę pierwszy raz słyszałam.